Piątek wieczór, normalny dzień jak zwykle. Siedziałem sobie przed telewizorem, oglądając swój ulubiony sport. Boks. Akurat leciała walka Mike Tyson kontra Logan Paul. Legendarna walka w chuj. Nagle mój wieczór przerywa moja pomoc domowa. Ta kurwa wie, kiedy mi się wpierdolić w mój dzień.
Dzień dobry, proszę pana, podać coś panu?
Wypierdalaj, nie widzisz, że kurwa raczę się wieczorem i dobrze się bawię?
Na pewno niczego panu nie podawać? Może kawy, herbaty, wódki?
Wkurwiała mnie już w tym pierdolenie, więc postanowiłem wstać i jej przypierdolić. Po spuszczeniu jej wpierdolu wróciłem do oglądania swojego ulubionego sportu. Na moje jebane nieszczęście walka się skończyła i przegapiłem knockout. No profit.